Cześć, jeśli nie znacie tej gry, to nie musicie tego oglądać, ale byłoby mi bardzo miło, jak to obejrzycie. Dzień czwarty rysowania wszystkich glutków z gry Glutki. I oczywiście najpierw jakieś kółeczko. Więc jak już mamy takie kółeczko fioletowe, to już można wziąć takie żółte kółeczko bardziej. Będzie to takie światełko, bo to jest fosfor glutek i fosfor świetlikowy glutek to jest. Teraz oczka i buźkę trzeba. Dobrze, więc mamy już buźkę i oczka. Teraz tylko tutaj trzeba tak pokolorować. I jeszcze buźkę, oczywiście miejsce na języczek, bo każdy glutek ma języczek, prawie każdy. I jak już mamy tutaj buźkę zrobioną, to oczywiście języczek na kolor różowy. I jak mamy już tak, to bierzemy jakiś mocniejszy troszkę fioletowy albo lżej, bardziej taki jasny i robimy czułka. Chyba też ma. I będą też skrzydełka. No dobra. To pokolorowaliśmy troszkę i teraz trzeba abracadabra czaryma. O, dobrze. I teraz powiem ciekawostkę o glutku, takim fosfor glutku. Ten glutek pojawia się wszędzie, ale tylko kiedy jest noc. I kiedy jest noc i jak się zrobi dzień, to niestety znika. I jak ma się rancho, to w rancho trzeba kupić ulepszenie takie, które sprawia, że tam jest ciemniej i tak to glutek ten nic mu się nie stanie. Albo można go dać do tej jaskini, co mamy w rancho, i tak to wtedy też nic się nie stanie. I nie jest on rzadkim glutkiem, tylko po prostu takim zwykłym.
Jeszcze czułki. Dobrze, więc mamy już tak. To teraz dokończymy tylko to światełko, które on robi. Bo on jest w obu częściach. W pierwszej części jest fosfor glutek, w drugiej części też jest. I w pierwszej części to jest jedyny glutek, który lata, nie licząc derwisz glutka, bo on robi tornada. A tak to w drugiej części jest więcej, bo na przykład chyba Slumber, ale nie pamiętam. Jeszcze wiem, że jest Flutter i Bati. I prawie skończone. No i prawie skończone. Teraz zostało tylko narysować skrzydełka. I możecie napisać w komentarzu, jaki ma być następny glutek, jakiego mam następnego narysować. Może być to może angler, może jakiś koton, czy coś. I mamy już zrobione i koniec.